Hmm. Taki czy taki? Ciemny czy jasny? Mm. Myślę, że wezmę ciemniejszy. Zauważyłam tam sukienkę, którą kupiłam i nie założyłam do dzisiaj i mam takie, i wydałam na to sporo robuxów. Za dużo na Robloxie jest. Wydałam na to za dużo Starcoinsów. Diamentów. Kurwa. Zostawcie tego suba i zostawcie tą łapkę w górę, błagam was! Okej. Chodziło na przykład, żeby rozdzielić słowa dwóch strażników albo pałacuby, no bo pałacuby, no to to nie jest to samo, nie? Oj, Natalia, ty też masz ten sam błąd, co on. O kurczę, wygrałam? Nie, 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 nie. Nie wygrałaś, nie, w sensie... Ja nic mi o tym nie wiadomo, wiesz? Moje nazwy jako...